Kto wymyślił szkołę? Gromadzenie tylu głupich nastolatków jest niebezpieczne. Dla nich. Wednesday, znowu przemyciłaś fajerwerki? Mam dość tego. Jesteś wydalona. Moja nowa uczelnia jest zupełnie inna. Nevertrum.
Hmm.
Więc jesteś tą nową dziewczyną. Witamy. Nie przytulasz? Jestem Enid. Zostańmy przyjaciółkami. Może nie. Wiedziałam, że się dogadamy. O, co to? Ręka? Ups, do zobaczenia. Więc to jest moja szafka, zbyt kolorowa. Ale trumna to zawsze dobry pomysł. Co jest z tym tłumem? Czy rozdają darmowe kusze? Nie. To tylko głupi konkurs na królową uczelni. Oto mój nowy plan. Ukradnę koronę, żeby wszyscy zwariowali.
Mhm.
Auć! O, przepraszam, nie widziałem cię tam. Szkoda, jesteś miłością mojego życia. Moje kondolencje. Pa. Potrzebuję wytrychu. Hej, łamago, pożyczę twoją szpilkę. Dzięki, doskonałe narzędzie. Z drogi! Zostanie królową uczelni jest moim największym życzeniem. Co ty robisz? Idź na koniec.
Hmm.
Wreszcie. W czym jeszcze brałam udział? Racja, w konkursie na najlepszy kęs. Przepraszam, skończyłam.
Ah.
Czy wypełnisz formularz zgłoszeniowy? Zostań królową i zdobądź koronę. Dobrze.
Ah.
Oddawaj swoją odznakę, frajerze. Ona jest nie z tego świata. Cześć! Wszystko tylko nie to. To tylko C J. Czy jesteś uczulony? Poważnie? Dobra. Biegnij, C J. Dzięki za trzymanie go z daleka.
On jest niesamowity. Kto? To chodzące kichanie. A, rozumiem. Zapomnij o swoim romansie, Pinkie Pie. Co? O, przepraszam. Idę. To nasz pokój. Jak się z tym czujesz? Strasznie. Za dużo tutaj kolorów. Rąsiu, wiesz co robić. Masz zakaz wkraczania na moją połowę. Co zrobiłaś z naszym pokojem? Jeszcze jeden krok. Czy umieściłaś zdjęcie swojego chłopaka? Masz na myśli to. To nie tak jak myślisz. Między nami nic nie ma. To niemożliwe. On ma alergię na psy, a ja jestem wilkołakiem. Kicha.
Huh?
Dzięki za wsparcie. Jesteś najsłodszą Rąsią. Na pewno zostaniemy przyjaciółmi. Może selfie?
Hmm.
Rąsiu, znowu wygrałam. Uwielbiam pić kawę z nowymi przyjaciółmi. No dobra, o co chodzi z tą aplikacją? Wow, zapisujesz się. Ja też. Obie będziemy królowymi. Chodźmy zobaczyć koronę. Ta korona to moje największe marzenie.
Hmm.
Jest taka piękna. Ty chcesz zostać królową. Nie potrafisz być nawet wilkołakiem. Mówisz poważnie. Doigrałeś się. Co? Dziękuję, kumpelko. Tulas? Nie, nie tulas. Nie, bracie, nie przepadam za kostkami. O, Wednesday.
Hmm.
O, Karolu. Kostka Rubika. To dziecinnie proste. Proszę. Rozwiązałaś to, więc jesteś moją wymarzoną dziewczyną. Pa, chłopcy. Do zobaczenia. On też mnie lubi. Muszę przygotować się do konkursu. Co założyć? Nie. Nie. A-a. Znowu nie mam w co się ubrać. Co mam zrobić?
Rąsiu? Dziękuję.
Hmm.
Chcesz pożyczyć sukienkę? Nie trzeba, jest zbyt czarna. Chyba założę to.
Hmm.
Wyglądamy bosko. O, teraz jest idealnie. Usiądź, Roberto. Lepiej bez pająka. No dobra. Nie, to zbyt krzykliwe. Wyjmij miecz z głowy. Ale to jest świetna fryzura.
Oh, wow.
Dobrze wyglądam? Wiedziałam. Jejku, moje paznokcie wymagają ratunku.
Wow.
Tak będzie lepiej. Moje zawsze są idealne. Piątka, kumpelo. Chodźmy. Lista kontrolna królowej uczelni. Zobaczmy. Włosy. Są. Sukienka. Jest.
Mhm.
Paznokcie. Perfekcyjne.
Mhm.
Nieźle. Co? Butonierka? O nie. Gdzie mamy ją zdobyć? Nie wiem. Panie, to jest dla was.
Oh, wow.
Pięknie. Moja chłodna wdzięczność.
Oh. Oops.
Cóż, mamy butonierkę. Wszystko gotowe. Zaczynamy.
Hmm.
Gdzie jesteś? Właśnie tutaj. Trzymaj się. Chcesz zatańczyć, Karolu? O, Karolu, jesteś taki kreatywny. Ogłaszają wyniki. O, Wednesday, która z nas wygra? A tiara trafia do...
Wow.
Wednesday! Gratulacje! Przestań. Tak się cieszę, kumpelo. Zasłużyłaś. Szkoda, że moje marzenie nigdy się nie spełni.
Hmm.
Enid, będziesz najlepszą królową na świecie.
Wow.
Tu laski? Ano tak. Jeden raz nie zaszkodzi. Dziękuję, Wednesday. Czapki z głów, królowo. Chciałabym, żeby Karol i ja zawsze byliśmy razem. Co? Karol, mogę? O, to zadziałało. Kocham cię, Enid. Szczęśliwe zakończenia są moimi ulubionymi. Wednesday. Hubert? Dobra, spróbujmy. To takie romantyczne. I gotowe. Ukończyłyśmy tajny pokój. Ojejku, kto to robi w ten sposób? Potrzebujemy zawodowca. Hej, tak. Potrzebujemy tajnego pokoju. Tajnego pokoju? Nie ma problemu. Przygotuję wszystkie narzędzia. Kask, okulary i mogę ruszać. Nadchodzi człowiek. Tylko spokojnie. To musi być gdzieś tutaj. Uważaj, co jest tu niebezpiecznego? Stać, ale naprawdę muszę wejść.
Hmm?
Niebezpieczeństwo? Nie wystraszycie mnie tym. Witamy. No w końcu. W domu wampirów. Co to za miejsce? Kto chciałby tu zamieszkać? No dobra, czas wziąć się do roboty. Najpierw zdejmę stare deski.
Hmm.
Cześć! A, moja stopa!
Hmm.
On potrzebuje pomocy. Straszna z ciebie niezdara. Jest taki przystojny.
Hmm?
Cześć, jestem Karol. A ja jestem głodna. Nie, Julio.
Hmm?
Hej, jak to zrobiłaś? To ja zajmę się budową. Po pierwsze odkręcę śruby. Na co ona się gapi? A, mogłabym się gapić na niego przez cały dzień. Czy mamy mu pomóc? Pierwsza deska jest zdjęta. Zabieraj się do pracy. Poradzimy sobie z tym w mgnieniu oka, Sis. Zostawię tę deskę tutaj. Właśnie tak. Co? Jak to? Kiedy to zrobiłyście? To nie było takie trudne. Witamy.
Tu jest pusto. Gdzie śpicie? Głuptas. Spójrz w górę. Ha? Łóżko na suficie? Co za wyjątkowy projekt. Jak się śpi na takim łóżku? Ja nie dam rady. Ha, nic dziwnego. Przesuńcie się. Zaczynam prace dekoracyjne. Usunę wszystkie nadmiarowe rzeczy z sufitu i wprowadzę nowe zapasy. Łóżko zniknęło. Wow, to sam hrabia Dracula? Nie, to tylko nasz pracownik budowlany. Nasz przystojny pracownik. Na początek udekorujemy ściany. Ale pyszne. Wszystko gra? Daj mi spokój. Karolu, to miejsce jest takie ładne. Co w tym jest ładnego? Pokażę ci, co to znaczy ładne. Rozdrabnianie tkaniny na kawałki. To właśnie jest estetyczne. Wow!
Hmm.
Wygląda imponująco.
Hmm.
Co potrafię lepiej? Tada! Niesamowite. Jest zadowolony. No ej. Zrobię sobie selfie. Udało się. Świetny kąt. Czy mogę zrobić wam zdjęcie? Jasne. Uśmiechnijcie się.
Hmm?
Zaraz. Dlaczego nie ma was na zdjęciu? Chyba tylna kamera nie działa. Spróbujmy zrobić selfie. Przyłapałyśmy cię. Potrzebujemy więcej światła. A, nasze oczy! Przepraszam. Nie szkodzi. Łamaga. A, naprawię to. A, zdecydowanie potrzebna jest pomoc eksperta.
Hmm.
Nie będę skąpił farby. Gotowe. Ale bałagan.
Hmm.
Bez obaw zajmę się tym w mgnieniu oka. Jedyne, co on robi, to wznieca kurz.
Hmm?
O, nie topesz? Znikaj. Chyba się odczepił. Wszystko gra? Dostałam szczotką. Nie ujdzie ci to na sucho.
Hmm?
Ano tak. Gdzie on jest? Mam zapasy. Ostatni ząb. Powiedz jeszcze raz A. No tak, to mi umknęło.
Ah. Hmm.
Co takiego?
Hmm.
Liść sałaty. Teraz to jest dokładna kopia twoich zębów.
Hmm.
To jest po prostu głupie. Sama zobacz. Jak to możliwe? Muszę wyszczotkować kły. A ty zabieraj tę sałatę.
Hmm?
Ta szczoteczka wystarczy. O matko. Czy długo się zdrzemnęłam?
Hmm?
To tu jest. E, nie chciałem. Spójrz, co znalazłam. Stare portrety. Już nie zbierają kurzu i czas, by zobaczył je świat.
Wow, wyglądacie jak własne babki. Babki? No tak, jasne. Babcia? Gdzie ona jest? Uważaj, zabawa świecami bez nadzoru dorosłych jest bardzo niebezpieczna. Bezpieczniej byłoby zamówić sobie nowe świece online. I żadnego otwartego ognia. Jak to się pali? Wystarczy włączyć.
Wow!
Nasz pokój jest teraz bardziej klimatyczny. Wow, dobra robota. Trochę się zabawimy. Dalej telekinezo. Mój napój. I pizza. Hej, gdzie się podział mój lunch? Napiszcie w komentarzu. Głupol. To jest płot. Sprawmy, by na zewnątrz było uroczo. Zobacz, jaki jest silny. To chcę przeprowadzić test na zgniatanie? Idę. Podoba ci się? Bardzo. Muszę spróbować. Aktywacja trybu przebrania. Najważniejsze jest mocne uderzenie.
Hmm.
A naprawdę? Mam cię. Tego nie potrzebujemy. O, cześć, długo tu leżysz? Sprawdzam, czy trawnik jest miękki. Skoro tak mówisz... O nie, to się nie powtórzy. Co? Robię z tego ścieżkę. E, no tak. Ta płytka chyba wystarczy. Świetnie. Chociaż to nie wszystko. Przygotowałem niespodziankę. Co to za niespodzianka?
Hmm.
Dla nas? Prawdziwy garnek do gotowania na zewnątrz. Mam nadzieję, że się spodoba. Garnek na eliksiry? To miłe z twojej strony.
Hmm.
Ale przez dym jesteśmy senne. Szkoda, że nie mamy łóżka. To żaden problem. Mam dla was wyjątkową ofertę.
Hmm.
Romantyczne różowe łóżko z miękkimi falbanami i frędzlami to najpopularniejszy model tego roku. Świetnie! No chyba nie. Dobrze. Czemu jesteś taka uparta? Łóżko numer dwa. Podstawowy barokowy styl monochromatyczny. Wow! Jak ty się z tym czujesz? Kumam. Ostatnia opcja to ścisły minimalizm. W punkt! Zróbmy to. Oczywiście. Łóżko jest gotowe i pasuje jak ulał. Robota wykonana. O, fajnie! Ja tylko robię swoją pracę. Ach, jestem wykończony.
Hmm.
Nino, byłam szybsza. A, ona mnie ugryzła. Wszystko zepsułaś. Odlatuję. Czy wy jesteście wampirami? Czy to są kły? Czy ja teraz też jestem wampirem? Mogę zostać nietoperzem. Wow!
Pomocy, zaplątałem się. A, spokojnie. Wszystko gra? Chyba tak. No poza tym, że zmieniłem się w wampira. Tak? Przyjęto mnie na uczelnię potworów? Jestem za! To wszystko. Możecie iść. Gdzie są wszyscy? Po prostu odlecieli. To pierwszy dzień Kasi na nowej uczelni. To miejsce jest takie dziwne. Czy jest tu kto? Chwila! Drogi wilkołaku, czy wiesz, gdzie jest sala wampirów? Tam! Dziękuję. O nie, oni zaraz zjedzą nauczyciela. A może jednak nie? Cześć wszystkim. Kasiu, to jest logo naszej uczelni. Każdy student ma takie. Chwila, czuję puls. O nie, muszę wstrzymać oddech. A może jednak nie? Witaj w naszej grupie. Dziękuję. Studenci bardzo ciężko pracują. Czas minął. Oddajcie swoje prace na biurko. Po co nosić kartki, gdy możesz użyć telekinezy? Serio? Katarzyno, gdzie jest twoja praca? Muszę zanieść ją sama. Katarzyno, nie musisz chodzić. To niezręczne. Chciałabym móc użyć telekinezy. Grupa wampirów pisze test. O, ludzie, złamał mi się ołówek. Hmm. Czy ktoś ma temperówkę? Temperówkę. Słyszałeś to? Wszyscy są mocno zszokowani. Pan Draculinus ci pomoże. Drogie wampiry, oto legendarny kieł Drakuli czwartego. To zaszczyt móc go oglądać. Dziękuję. To tylko temperówka. Ten ołówek jest bardzo ostry. Na co się gapicie? Tematem dzisiejszych zajęć będzie ludzki układ krwionośny. Krew. Wampiry od razu stają się głodne. Czy wszyscy pamiętają odpowiednią technikę gryzienia? O, umieracie z głodu. Pora na obiad. Wampiry pałaszują wampirze posiłki. Zakleję moje żyły taśmą. Tak, na wszelki wypadek, gdyby przekąska nie wystarczyła.
O, au, drzazga! Boli! Wampiry wyczuły ludzką krew. Potrzebuję plastra. Kuszenie krwiopijców jest słabym pomysłem. Gdzie się podziała moja sympatia? On śpi.
Ah.
Dobrze. Oto jego szafka. Ojejku! Pobudka. Pora na zajęcia. Która jest godzina? Ósma pięćdziesiąt. Mam jeszcze trochę czasu. Pan Draculinus ma swój ulubiony długopis. On wprost uwielbia stawiać stopnie krwią. Grupo, oto wasze testy. Tak, dwuja. A, ładnie pachnie. Czy ona polizała swoją ocenę? Mmm, nie trudno ją poprawić. Chcesz trochę? Możesz to zatrzymać. Oto najpopularniejsze wampiry w historii. Mój brat kumplował się z Einsteinem. Lincoln to był taki kawalarz. Wiedziałam. A oto Tesla, brat mojej matki. Podobieństwo jest oczywiste. Czy oni na serio byli wampirami? Wygląda na to, że mała ściąga nie umknęła panu Draculinosowi podczas testu. Nie oszukasz mnie, Saro. Dostajesz dwóje za oszukiwanie. I zapomnij o podpowiedziach. Kasia też ma ściągę. Co ona chowa? Ma ściągę na lusterku. Pan Draculinus jej nie zobaczy. Kasia ma nowego czokera. Ale innym studentom niespecjalnie się podoba. Oczywiście, że nie, ponieważ jest zrobiony z czosnku. Fuj, to cuchnie. Ona jest szalona. Wampiry nie lubią tego zapachu. Trzymaj się od niej z daleka. Co jak co, ale z tym czołkerem Kasia nie zdobędzie popularności. Zaczynajcie. Nauczyciel obserwuje uczniów jak jastrząb. Te pytania są takie trudne. Czas minął. Oddajcie pracę. Na tej sali nawet jabłko zmienia się w wampira. Obserwuj ich. Nauczyciel zniknął. Spróbuję dodać kilka odpowiedzi.
Dziękuję za pomoc. Teraz wracajmy do zajęć. Ten wampir jest boski. Chciałabym wiedzieć, co pisze w notesie. Przerwa. To moja szansa. Zerknę ukradkiem. Notes odleciał. Kasi nie ma i zostawiła swój telefon. Zobacz na te zdjęcia. Okulary i aparat. Boki zrywać. Idzie. Co jest z nimi nie tak? Ojejciu, znaleźli moje stare fotki. Co się stało? Dlaczego jesteś smutna? Oni śmieją się z tego. To nawet nie jest śmieszne. Coś ci pokażę. Oto moje zdjęcia z dzieciństwa. Też kiedyś nosiłam okulary i aparat. Nie wstydź się. Olej ich. Wampiry lubią robić kawały tak jak zwyczajni ludzie. Ojej, ten przystojniak ma coś w zębie. Dobrze, że mam wykałaczkę. Kołek! Proszę, widzę, że potrzebujesz wykałaczki. To nie jest kołek. Dzięki, ale i tak się boję. Zaczynajmy, grupo. Gdzie są wszyscy? Nie mamy pojęcia. Przepraszam za spóźnienie. To kawa dla ciebie. Fuj, ochyda. Panie Drakulinusie, spóźniłam się, ale przyniosłam twój ulubiony napój. O, dzięki. Co za świetny sposób na rozpoczęcie dnia. Patrz i ucz się.